Siemanko ziomeczki, ja jestem NoxFish i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić najprostszy zestaw do feedera klasycznego. Jest to bardzo prosty zestaw, aczkolwiek bardzo dużo osób może zastanawiać się, jak zrobić właśnie taki zestaw. Więc dzisiaj wam go pokażę. Będziecie mieli ujęcie z dwóch kamer. Jedna będzie na mnie, druga będzie na mój blat, na to, jak będę wszystko robił, więc zaczynamy. A więc tak, do zrobienia takiego zestawu będziemy potrzebować rurki antysplątaniowej, koszyczka federowego, jakiegoś przyponu. Ja mam akurat przypon z gumką, haczyk numer 8 to jest, żyłka główna oczywiście, na której będziemy robić cały zestaw, koraliki, stopery oraz krętlik z agrafką albo zwykły krętlik. Więc tak, pierwszym krokiem będzie nałożenie naszej rurki antysplątaniowej na żyłkę. Jest to bardzo ważne, w którą stronę ją założymy, ponieważ należy przeciągnąć naszą żyłkę główną najpierw przez krótszą część, a potem przez dłuższą i potem jak już założymy, to Wam wytłumaczę, dlaczego tak powinno się zrobić, a nie na odwrót. Nic w tym trudnego nie ma, jak widzicie, już mamy na drugiej stronie. Teraz należy założyć nasz jeden z koralików. Biorę sobie taki jeden mały, nakładam go na naszą żyłkę główną, tuż za naszą rurką antysplątaniową. Jak już założymy nasz koralik, zakładamy nasz krętlik, przepraszam, nasz stoper. Przeciągamy do koralika, nie ma potrzeby takiego dużego odstępu, aczkolwiek na razie nic to nie przeszkadza, ponieważ zawsze można przewinąć. A więc tak, przechodzimy teraz do momentu, w którym będziemy starać się połączyć naszą żyłkę główną z przyponem. Możemy to zrobić za pomocą krętlika z agrafką, zwykłego krętlika, albo możemy po prostu łączyć za pomocą dwóch pętli. Jak połączyć za pomocą dwóch pętli? Robimy na żyłce głównej naszą jedną pętlę. No, proszę. Gdy już zrobimy naszą pętlę, ucinamy nadmiar żyłki. Ja to zrobię nożyczkami, ponieważ nie mam pod ręką urządzenia do obcinania, które mam w skrzynce wędkarskiej. I później przekładamy po prostu tą pętlę przez to i przez naszą pętlę przy przyponie przekładamy nasz haczyk, w tym przypadku z gumeczką.
Kolejnym sposobem zamontowania naszego przyponu będzie przymocowanie go za pomocą krętlika z agrafką. Wiążemy nasz krętlik z agrafką do naszej żyłki głównej. Ja to robię swoim ulubionym węzłem, aczkolwiek możecie to zrobić za pomocą każdego innego węzła, jaki lubicie. Po zawiązaniu naszego krętlika z agrafką ucinamy nadmiar żyłki, który nam powstał podczas wiązania. I teraz już zostało nam połączenie całego zestawu, czyli nakładamy nasz przypon na agrafkę. Tak to się prezentuje. O, zamykamy naszą agrafkę. I na sam koniec przyciągamy to sobie do naszego krętlika. I na sam koniec zakładamy już po prostu koszyk do naszej rurki antysplątaniowej. Możemy sobie wybrać gramaturę, każdy sobie tutaj dobiera już swój koszyczek, jaki mu w danym momencie pasuje. I teraz wyjaśnienie sytuacji, dlaczego przekładamy najpierw przez krótką rurkę, przez krótką część rurki. Ponieważ jak widzicie, tutaj mamy strasznie duży odstęp między koszyczkiem i przyponem. I tutaj nasz przypon jest bardzo mało prawdopodobne, żeby w locie się zaplątał o koszyczek, ponieważ mamy duży odstęp od koszyczka do naszego haczyka. A gdybyśmy mieli tutaj nasz przypon, to po prostu byłaby bardzo krótka droga, żeby się plątało. Więc tak prezentuje się nasz koszyczek, nasz zestaw do klasycznego feedera. Także dzięki serdeczne za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał oraz komentujcie i widzimy się już w następnym odcinku. Siemano.